Jeden przepis, tysiące dramatów ludzi, których urzędnicy traktują jak szmaty dosłownie. Jeśli obywatel nie doniesie urzędnikowi ze skarbówki świstka papieru zawierającego informacje, które ten urzędnik w zasadzie już ma, czasem będzie trzeba sprzedać mieszkanie albo zamknąć dosłownie firmę. To, co się dzieje potem z człowiekiem, tych ludzi z gatunku fiskus i tak dalej, to już nie interesuje. Zresztą ich zainteresowanie jest mniej więcej takie jak zainteresowanie świętego Mikołaja śniegiem w lipcu na Saharze. A nie ukrywam, że po tym materiale mnie by było wstyd być dalej pracownikiem Urzędu Skarbowego. Witam serdecznie. Urząd Skarbowy, prawie jak hieny cmentarne, okradanie sierot i wdów. Przypominam, mamy piątek, piąteczek, piątunio. Czyli, drodzy Państwo, tradycyjnie, jeżeli materiały na kanale sprawiają przyjemność, to proszę zostawić subskrypcję. A skoro piątek, to, drodzy Państwo, zacznę od dowcipu. Ale tym razem nie kabaretowego, a opowiedział go pan Robert Gwiazdowski. Tak za Wikipedią przypomnę tylko, że pan Robert Andrzej Gwiazdowski jest polskim prawnikiem, komentatorem gospodarczym, politycznym, ekspertem w dziedzinie podatków Centrum Adama Smitha, doktorem habilitowanym nauk prawnym, wykładowcą oraz profesorem uczelni Łazarskiego, adwokatem, doradcą podatkowym. No ale miał być dowcip, prawda? Więc pan Robert powiedział: ludzie naprawdę nie umierają w celu optymalizacji podatkowej. Wiem, że niektórym urzędnikom być może trudno w to uwierzyć, ale zaręczam. Przytłaczająca większość chce żyć, więc gdy ktoś umiera, a ktoś dziedziczy, to nie robi tego na złość urzędowi skarbowemu, twierdzi Gwiazdowski. No kurczę, no jak nie robi na złość? Jesteśmy przecież narodem oszustów, meneli, złodziei i wszelkiej patologii. No przecież tak nas postrzegają pracownicy skarbówki. I na palcach jednej ręki wymienię tych, których to nie dotyczy, bo rzeczywiście po prostu wykonują sumiennie swoje obowiązki. W pozostałym zakresie, jak widać po sytuacji związanej ze spadkami, jak człowiek umiera, to
Kiedy chłopcy zaczęli strzelać do szczeniaka, on krzyknął coś do grajka. No, kiedy moi ludzie podbiegli do niego, to już nie żył Janek.
No ładnie spisały się pańskie matoly. Pozwalają uciec szczeniakowi i ślepcowi, bo ten ślepy uciekł. Rozumie pan Brunner? On nam zwyczajnie, bezczelnie uciekł.
Przejdźmy do sedna. Bardzo ciekawy artykuł pojawił się na portalu wdp.pl, przepraszam, wp.pl. Autorem jest pan Patryk Słowik. Więc omawiane cytaty będą pochodziły z tego źródła. Podatek od wdów i sierot. Czas na teorię. To jest gdzieś tam środek artykułu, ale generalnie chodzi o to, żeby przedstawić to Państwu w taki sposób w miarę logiczny. W ustawie o podatku od spadków i darowizn znajduje się artykuł 4a. Przepis ten ma dokładnie 3412 znaków, licząc ze spacjami. Gdyby chcieć wydrukować sam artykuł 4a ustawy o podatku od spadków i darowizn, nie zmieściłby się on na jednej kartce A4. Jest to wyliczenie autora tego artykułu, a jeszcze należałoby zerknąć na artykuł 4b. Powiem krótko. Państwo polskie i pracownicy Urzędu Skarbowego wstydzą się brać pieniądze i czerpać zyski od nierządnic, prostytutek, cór Koryntu, o synach nic mi nie wiadomo, ale w tym wypadku zachowują się gorzej niż hieny cmentarne. I znów za Wikipedią, abyśmy dobrze zrozumieli, o co chodzi pod tym pojęciem. Hieny cmentarne jest to sformułowanie początkowo oznaczające osoby trudniące się rabowaniem grobów w sensie dosłownym. Rozkopujące świeże groby, by rabować to, co nieboszczyk ma na sobie i ze sobą. W takim szerszym sensie oznacza poszukiwaczy starożytności nie mających szacunku do miejsc, w których zdobywają przedmioty. No a obecnie epitet hiena cmentarna odnosi się ogólnie do osób żerujących na cudzym nieszczęściu, bogacących się na ludzkiej krzywdzie, ale zbyt tchórzliwych, by działać jawnie. Osoby niehonorowe, pazerne, członkowie rodziny walczący zbyt zachłannie o schedę po zmarłym. No, afery związane z nieetycznymi działaniami zakładów pogrzebowych spowodowały, że przedstawiciele tego zawodu bywają również określani hienami lub sępami. Tylko że moim zdaniem jest to krzywdzące dla branży funeralnej. A idealnie pasuje z kolei w tym wypadku do pracowników urzędów skarbowych, o czym będziemy mówić dalej. Więc wróćmy do tego artykułu. Autor pisze, że zwykły człowiek, nie mający nic wspólnego z prawem spadkowym, nie ma najmniejszych szans na zrozumienie tej regulacji. Prawnik, aby pojąć, o co w niej chodzi, musi się dokładnie wczytać i przejrzeć kilka innych przepisów. No, łatwo nie jest. Nie jest, ale drodzy Państwo, tak naprawdę ten artykuł możemy skwitować jednym zdaniem. To znaczy mówię o artykule w ustawie, nie artykule na wp.pl. Mianowicie ustawodawca, nasi posłowie, urzędy robią wszystko, Aby po prostu w majestacie prawa nas wydymać. I mają gdzieś, czy chodzi o sieroty i wdowy, czy chodzi o ludzi, którzy w taki, nie inny sposób przeżywają tragedię utraty osób bliskich. A chodzi o to, że co do zasady, bo w prawie oczywiście od zasady jest multum wyjątków, i zgadzam się z autorem artykułu, jeżeli odziedziczymy po najbliższej osobie spadek lub otrzymamy od niej darowiznę, nie musimy płacić podatku. Ale wymogiem, by tego podatku nie zapłacić, jest zgłoszenie faktu otrzymania majątku naczelnikowi Urzędu Skarbowego w ciągu 6 miesięcy od otrzymania spadku lub darowizny. I należy to zrobić na konkretnym formularzu. Jest to druk SDZ2, na którym podaje się dane, które najczęściej Urząd Skarbowy już i tak posiada. I tu uwaga, niech nikt, kto nabył spadek, nie odważy się na optymalizację podatkową w postaci tego, że bezczelnie ucieknie, czyli umrze, no bo nie wolno uciekać urzędowi skarbowemu. Generalna zasada jest więc taka. Wracam do artykułu. Grażyna, Karol i Piotr mogliby nie zapłacić nawet jednego złotego podatku, jeżeli w ciągu 6 miesięcy od otrzymania spadku zgłosiliby ten fakt do skarbówki. Skoro tego nie zrobili, podatek trzeba zapłacić. I tu nie ma znaczenia, czy się o artykule 4a ustawy o podatku od spadków i darowizn wiedziało, czy też nie. Bez znaczenia jest to, czy po śmierci najbliższej osoby się normalnie funkcjonowało, czy się nie funkcjonowało, czy było trzeba korzystać ze środków farmakologicznych, byśmy powiedzieli, tych mniej lub bardziej legalnych. Nie ma wreszcie znaczenia w obliczu czegoś takiego, jakbyśmy określili koronką tą niekoniakowską, gdzie można było pójść do urzędu i o cokolwiek zapytać, czy też nie można było. Prosta reguła. Nie przyniosłeś świstka do urzędu skarbowego, jesteś dymany i płacisz. Ewentualnie urząd skarbowy stwierdzi, że nie przyniosłeś, choć przyniosłeś, prawda? To są te urny przed urzędami, do których można coś wrzucić, a gdzie potwierdzenie przyjęcia? Oj, byłbym naiwny, gdybym wierzył, że tam dokumenty, te, które są dla nas podatników korzystne, nie znikają. Ale nie mamy na to dowodu, to płacimy. Czyli, drodzy Państwo, kim jest wspomniana Grażyna, Karol i Piotr? Pani Grażynka, dziarska pani, z już przykryta siwizną, otworzyła drzwi reporterowi właśnie w portalu WP na warszawskiej Pradze. Pierwsze piętro bez windy, zaniedbana elewacja starej kamienicy.
Podobno dawny właściciel z drugiego piętra, jak chciał sprzedać mieszkanie, to zatynkował i pomalował, bo uznał, że mu się po prostu opłaci, więc generalnie kamienica przeróbek. W każdym razie mieszkanie pani Grażyna kupiła w 2018 roku i było to wynikiem tego, że została wydymana przez Urząd Skarbowy. Generalnie obecnie pani Grażyna mieszka na 36 metrach kwadratowych, czyli jeden duży pokój, kuchnia, łazienka. W zasadzie to pół mieszkania, bo kilkadziesiąt lat temu jeden lokal podzielono na dwa i to jest właśnie ta połówka. W każdym razie jest to połowa tego, co miała wcześniej, bo wcześniej miała mieszkanie 79 metrów kwadratowych, 3 pokoje, duża kuchnia, spora łazienka. Było, ale się zbyło, nie ma, szkoda, prawda? Ale w sumie po co takiej starej, samej takie mieszkanie? I to samo właśnie mówiła ta pani. Tylko że chwilę wcześniej mówiła, że starych drzew się nie przesadza. Czyli generalnie pytanie, co się stało? Ano stała się prosta rzecz. W 2015 roku zmarł Stanisław, mąż pani Grażyny, który całe życie nie chorował. Ale jak już zachorował, no to także w piątek się źle poczuł, w poniedziałek już odszedł. Szok dla wszystkich sąsiadów, zaprzyjaźnionego sklepikarza, rodziny. Ale skarbówka już zacierała rączki, bo a nuż widelec ktoś coś zapomni. W każdym razie <clears throat> życie toczyło się sennie aż do grudnia 2017 roku. Wtedy przyszło pismo ze skarbówki, że trzeba zapłacić podatek. No bagatela 58 tysięcy złotych. Pamiętam do dziś, mówi pani Grażyna reporterowi, że gdy sprawdzała, ile miała pieniędzy, wyszło, że brakuje jej 56,5 tysiąca złotych. Nie wiedziała, co robić. O problemie powiedziała sąsiadkom. Te zaproponowały, aby <clears throat> zmienić mieszkanie na mniejsze, dać się wyruchać skarbówce i spłacić ją. Pan Karol, a jest drugi przypadek. Generalnie bardzo nieufny i nie ma się mu co dziwić. W każdym razie wygląda to w ten sposób, że w momencie, kiedy pan redaktor poszukiwał osób do reportażu, udało się dotrzeć do <clears throat> bardzo skomplikowanej osoby. W każdym razie skomplikowanej. Życie tego pana skomplikowało, bo pan Karol, aby z kimś porozmawiać, musi mu zaufać i, jak czytamy w artykule, oznacza to od pół roku, że ten ktoś nie jest ze skarbówki i nie pójdzie do skarbówki na niego donieść, bo pan Karol wie, że nie zapłacił podatku. Wyszło jakieś 30 tysięcy, spadek po rodzicach, dom pod Łodzią. Dowiedział się przypadkiem. Natrafił w internecie na artykuł, by koniecznie Poinformować skarbówkę o spadku i o tym pamiętać. On nie tyle nie pamiętał, co nie wiedział. Nikt mu o tym nie powiedział, choć załatwiał sprawy w sądzie i u notariusza. Karol nie otwiera nikomu drzwi, ani nie odbiera domofonu. Boi się, że przyszli po pieniądze. No, wyjścia z domu ogranicza, bo przecież zawsze mogą go zaatakować na ulicy albo w Biedronce. Najbardziej żałuje tego, że gdy tylko zorientował się, że nie złożył dokumentu do urzędu i powinien w związku z tym zapłacić podatek, zaczął się radzić wszystkich sąsiadów i znajomych, co powinien zrobić. Z jednym to się podobno nawet niedawno pokłócił, bo bał się, że na niego doniesie. Gdy reporter słucha mężczyzny, ma wrażenie, że w Krajowej Administracji Skarbowej stworzono dwie specgrupy. Jedną do walki z mafią VAT-owską, drugą do walki z panem Karolem. I tu się autor oczywiście myli. Absolutnie nie. Co do mafii VAT-owskiej, to w zasadzie, jeżeli kanał ma być dalej prowadzony, to Państwo się domyślacie, kto ją tworzył, dlaczego miało to związek z pewnymi ministerstwami. W każdym razie, jeżeli chodzi o drugą, to nie jest tak, że ta druga część walczy z panem Karolem. Ta druga walczy właśnie z każdym obywatelem nie będącym pracownikiem Urzędu Skarbowego. I mam wrażenie, że jest to po prostu działanie aparatu ucisku. Bo Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej aż takiego skurwysyństwa nie przewiduje. I efekt jest taki, że pan Karol żyje non-stop w stresie. Dlatego, że jak to określił, efekt jest taki, że jak ma być spokojny, jak te skurwysyny chcą go dopaść. Przejdźmy do trzeciego przypadku. Pan Piotr. Okazuje się, że pan Piotr prowadzi nieduży zakład produkcyjny po ojcu, który zmarł 3 lata temu. W chwili śmierci zatrudniał w nim 16 osób. Dziś jest tylko 9. Musiał pozwalniać. Z jednej strony koronawirus, roboty było mniej, pieniędzy było mniej, strachu coraz więcej. Do tego, cytuję dosłownie za artykułem, ten pierdolony notariusz i pierdolony podatek. Co trzecie słowo, gdy zaczyna mówić o podatku, jest wyrazem, który na kanale jednak, pomimo że lubimy i tak dalej, niekoniecznie musi być. Wiadomo, jak można w prosty sposób omówić kwestie podatkowe.
Jak to określił pan Piotr, tak to kurwa się nic doprosić od nich nie można, ale do grabienia człowieka to pierwsi. Fiskus wystawił słony rachunek do zapłacenia ponad 90 tysięcy złotych za niezgłoszony w terminie podatek. Notariusz powiedział, że zgłosi, potem się tego wyparł. Pan Piotr mówi dalej, zgłosiłem go do izby notarialnej, ale obaj dobrze wiemy, że chuja mu zrobią, a skarbowemu nie zapłacę. Nic im się nie należy. Wynająłem dobrą kancelarię, wyślę też pisma do Rzecznika Praw Obywatelskich i Ministra Sprawiedliwości. Nie poddam się bez walki. No i stąd brawo, warto walczyć o swoje. Stąd po kilkadziesiąt tysięcy złotych, które zapłacić powinni Grażyna, Karol, Piotr. Co więcej, o czym wiele osób zapomina, a co podkreśla mecenas Krzywański, zgłoszenie dotyczy tylko tej osoby, która je składa. Czyli jeżeli spadkobierców jest więcej, to każdy z nich musi pamiętać o złożeniu pisma w terminie, bo jeżeli tego nie złoży, to będzie dymany. A jeżeli urzędnicy skarbowi uznają, że celowo nie złożyliśmy druku o otrzymaniu spadku, możliwe jest nawet wytoczenie nam postępowania karno-skarbowego. A tu się już zaczyna jazda. Możemy być dodatkowo obciążeni karą grzywny za uchylanie się od płacenia podatku do 720 stawek dziennych. A jedna stawka to jest między 10 a 2000 zł. Więc grzywna może wynieść nawet 1,5 miliona złotych. A w skrajnych przypadkach może się to nawet skończyć karą więzienia lub ograniczenia wolności. Przy czym na pocieszenie pan Krzywański mówi, że są to sytuacje odosobnione. No, optymista. Zupełnie nieodosobniony jest zaś kłopot ze złożeniem papierka fiskusowi, drodzy Państwo. Dodatkowo zjawisko rzeczywiście nasiliło się w czasie obecnych kłopotów zdrowotnych, byśmy powiedzieli. Ludzie nie wychodzili z domów, urzędy były pozamykane. Mało kto myślał o formalnościach. Do Biura Rzecznika Praw Obywatelskich wpływają skargi podatników, w przypadku których termin na złożenie formularza minął. I, drodzy Państwo, minął w terminie najsurowszych obostrzeń. Czyli państwo może nas rżnąć, ale pies z kulawą nogą się nie pochyli w sytuacji, kiedy jest problem w drugą stronę. Czyli pamiętamy, pełne zamknięcie i co z tego, skoro okazuje się, że skarbówka akurat ma to, no, chciałem powiedzieć w głębokim poważaniu, nie, wręcz przeciwnie. Po prostu jest tą hieną cmentarną, która na tym żeruje. I fiskus jest głuchy na wszelkie argumenty. Czy to powołanie się na stan zdrowia, czy pandemię, czy zwykłą niewiedzę.
I drodzy Państwo, autor pisze dalej, smutna praktyka. Przyznaję szczerze, że nie wiedziałem, iż dochodzi do takich sytuacji. Moim zdaniem przepisy należy zmienić, bo okazywanie rzekomej siły wobec najsłabszych obywateli, często jeszcze opłakujących bliskich, ma się nijak do wizji przyzwoitego państwa tworzonego dla obywateli. To bezduszne i absurdalne prawo, to powiedział pan Marcin Warchoł. I wspomina, że gdy kilkanaście lat temu pracował w Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich, zajmował się sprawą piekarza z Legnicy, który przekazał pieczywo potrzebującym zamiast je wyrzucić. Fiskus uznał, że należy od tego odprowadzić podatek, człowiek został ukarany za okazanie serca. Minęło tyle lat, ale jedno się nie zmieniło. Nadal karze się obywateli w przypadkach, w których państwo powinno odpuścić, choćby dlatego, że pogrąża ludzi w żałobie. I drodzy Państwo, no do pana Marcina Warchoła miałbym tylko jedną drobną uwagę. Może trochę szerzej pan powinien przeglądać artykuły prasowe. Bo niestety, ale obawiam się, że ta szala, gdybyśmy mieli zważyć normalność w urzędzie i to, co byśmy powiedzieli, jest nieludzkie, to ja się obawiam, że tam jest coraz mniej ludzi, których można by było nazwać ludźmi, a coraz bardziej przekonuje mnie zwykłe życie do tego, że zaczynam rozumieć, dlaczego NSDAP tak szybko się rozwijało. Dlaczego przywódcy totalitarni byli w stanie pociągnąć za sobą masy ludzi, a tylko nieliczni zawiśli na stryczku. W każdym razie, z punktu widzenia chociażby nawet budżetu państwa, mogą być groszowe sprawy, czyli nieistotne środki dla państwa. Czyli jest to, z kolei zdaniem profesora Gwiazdowskiego, sztuka dla sztuki, nieprzemyślana zachłanność państwa. I Rzeczpospolita Polska jest demokratycznym państwem prawnym według konstytucji, urzeczywistniającym zasady sprawiedliwości społecznej. Tylko że obawiam się, że jest to martwy zapis konstytucyjny. Proporcjonalność przecież polega na tym, że nie wolno skazać kogoś na 25 lat pozbawienia wolności za kradzież cukierków. Nie można wyrzucić dziecka ze szkoły wyłącznie za to, że biega na przerwie po korytarzu. Niedopuszczalne jest nałożenie na przedsiębiorcę administracyjnej kary pieniężnej, która prowadzi do zrujnowania go, a nie zmotywowania, by więcej nie łamał prawa. Tylko, drodzy Państwo, to co teraz powiedziałem, to jest fikcja i teoria. Bo zbyt często czytamy, co się działo z Kluską, z innymi przedsiębiorcami. Czy też z ludźmi, którzy wylądowali za kratkami, bo prokurator, sędzia, policjant dał dupy.
I czy proporcjonalne jest karanie obywatela w żałobie obowiązkiem zapłaty kilkudziesięciu tysięcy złotych lub więcej za niedoniesienie w wyznaczonym przez państwo terminie wynikającym z zupełnie niejasnego dla większości przepisu jednego papierka? Uzależnienie zwolnienia spadkobierców od podatku od spadków i darowizn od złożenia zgłoszenia naczelnikowi Urzędu Skarbowego to jest przejaw nadmiernego formalizmu i represyjności prawa. Jest przejawem zastawiania przez Sejm zasadzki na zwykłych ludzi, których sytuacja rodzinna gwałtownie, często i bardzo boleśnie co do skutków uległa zmianie. I to jest zdanie profesora Jacka Zaleśnego. W każdym razie pan profesor uzupełnia, że w państwie prawnym organy władzy publicznej dodatkowo nie karzą pogrążonych w smutku wdów i sierot obowiązkowym zapłaceniem podatku w związku z niewypełnieniem obowiązku, ale po ustaleniu stanu faktycznego i prawnego same stwierdzają nieistnienie obowiązku podatkowego. Mówiąc prościej, zgodnie z zasadami wyrażonymi w Konstytucji powinno być w Polsce tak, że jeśli nawet ktoś nie powiadomi urzędu o nabyciu spadku, to urząd, gdy się o tym dowie, po prostu przyjmie ten fakt do wiadomości i tyle. Przewidziany w artykule 4a ustawy o podatku od spadków darowizn obowiązek nie wypełnia przesłanki zgodności z konstytucją. Ale nasz Trybunał Konstytucyjny widać musi zajmować się czymś innym i to już jest moje zdanie, nie pana profesora Zaleśnego. W każdym razie podobnie twierdzi pan profesor Mariusz Bidziński, wskazuje, że wszelkie sankcje nakładane na obywateli muszą być proporcjonalne. Jeśli więc państwo z jakichś niewyjaśnionych przyczyn żąda od spadkobierców składania druku do Urzędu Skarbowego, to za niespełnienie tego obowiązku powinna grozić kara stosowna do przewinienia, czyli przykładowo 1000 zł, który z jednej strony motywowałby do przekazywania danych fiskusowi, a z drugiej strony nie doprowadziłby do zrujnowania kogokolwiek. Ewentualnie, o czym mówi znowu pan Jacek Zaleśny, organ podatkowy po uwzględnieniu sytuacji życiowej rodzinnej powinien stwierdzać wystąpienie przesłanki ważnego interesu podatnika oraz interesu publicznego w rozumieniu artykułu 67a paragraf 1 punkt 3 ordynacji podatkowej. Mówiąc po ludzku, powinien brać pod uwagę, że ktoś był w żałobie po matce teściowej, nie miał głowy do tego, żeby nosić papierek do urzędu i w całości umarzać zaległość podatkową. Ale to, drodzy Państwo, jednak teoria. Praktyka jest taka, że Ministerstwo Finansów zapytane o to, czy artykuł 4a ustawy o podatku od spadków i darowizn jest w porządku, stwierdziło, że jest. Jest tak, jak być powinno i że pół roku na zgłoszenie to bardzo dużo. To świadczy, drodzy Państwo, kogo wybraliście przy urnach wyborczych. Czy wybraliśmy.
I stąd, jeżeli chodzi o tę nadzwyczajną kastę, którą byśmy nazwali urzędników urzędów skarbowych, posłów i senatorów, jednak w konstytucji powinna być kara za sprzeniewierzenie się ideałom, które wynikają z tego aktu prawnego, dożywotniego pozbawienia wolności. Tylko boję się, że zabrakłoby nam więzień. I tym optymistycznym akcentem Państwa zdrowie, proszę komentować. Przypominam o subskrypcji. Dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia we wtorek.